Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie Panu bracia i siostry, oto już czwarty raz podążamy śladami krwi Chrystusa. I dzisiaj ślady te wiodą nas na drogę krzyżową. Drogę, którą przeszedł Pan nasz Jezus Chrystus jako swoją drogę ostatnią. O drodze krzyżowej mamy jedynie lakoniczne wspominki w Ewangeliach. Ewangeliści notują fakt, że Pan nasz Jezus Chrystus zaniósł swój krzyż na miejsce ukrzyżowania. Mateusz i Marek wspominają Szymona Piotra, Szymona z Cyreny, który został przymuszony do tego, aby pomógł Chrystusowi Panu w niesieniu krzyża. Łukasz w swojej Ewangelii odnotowuje spotkanie Chrystusa z niewiastami. Jan opisuje titulus, czyli tę tabliczkę, na której wypisana była wina Zbawiciela, a także wspomina o szatach Chrystusa i o tym, że rzucano o nie losy. Ale kiedy mówimy o drodze krzyżowej, dobrze jest umiejscowić sobie ją mniej więcej geograficzno-historycznie, ponieważ wiemy, że prowadziła ona z siedziby Poncjusza Piłata na wzgórze Golgoty. Odległość między tymi dwoma punktami wynosi około 600 metrów. To nie jest szczególnie dużo, a jednak wydaje się, że to była najdłuższa droga w życiu naszego Zbawiciela. I moglibyśmy teraz rozkładać tę drogę krzyżową na czynniki pierwsze, stacja po stacji, ale za długo by to zajęło. To nieprzewidziane jest na czas kazania pasyjnego. Pozwolę sobie jednak zwrócić uwagę, moi drodzy, na dwie stacje szczególnie.
Po pierwsze, na stację drugą, kiedy Chrystus Pan bierze krzyż na swoje ramiona. A jest to stacja też osobiście dla mnie szczególna, ponieważ w mojej rodzinnej parafii przedstawienie czy obraz przy tej stacji właśnie bardzo szczególnie wyglądał. Ponieważ na tym obrazie Chrystus na kolanach na ulicy Jerozolimy wyciągał swoje ręce w stronę krzyża z utęsknieniem, z oczekiwaniem. Tak jakby już nie mógł się doczekać, aż krzyż weźmie w swoje ręce. I pamiętam, że właśnie to przedstawienie bardzo na mnie oddziaływało w dzieciństwie. Pobudzało wyobraźnię, rodziło pytania. I o ile nie wiemy, czy tak historycznie było, nikt tego nie odnotowuje, a spekulować w tym aspekcie to by było za dużo. To jednak, jeśli popatrzymy na takie przedstawienie pod względem teologicznym, to już ma ono swój głęboki sens. Bo przecież krzyż, o ile jest narzędziem męki, jest formą szubienicy, o tyle jest też narzędziem zbawienia, naszego zbawienia. I ta tęsknota Chrystusa za krzyżem teologicznie nie wynikałaby z tęsknoty za śmiercią, ale właśnie z wielkiej miłości Boga względem człowieka i z tego wielkiego pragnienia, aby człowieka zbawić, aby dać mu możliwość udziału w życiu Bożym w niebie. I w tym kontekście także szczególnego wyrazu nabierają słowa Zbawiciela, który wzywał przecież: jeśli ktoś chce mnie naśladować, niech weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. I Chrystus sam daje przykład tego wezwania. I dosłownie, i w przenośni. I z tej stacji drugiej w naszych rozważaniach przeskakujemy teraz do stacji dziesiątej. Stacji, kiedy Chrystus jest ogołocony.
I bardzo często w rozważaniach nabożeństwa Drogi Krzyżowej te stacje łączymy gdzieś z grzechami ciała. Łączymy przede wszystkim z obnażeniem Chrystusa, z tym wstydem, który także w tym momencie z pewnością występował. Ale trzeba nam pamiętać, że ta stacja dziesiąta, ten moment drogi krzyżowej, to także ból fizyczny Zbawiciela. Bo przecież, jak wspomnieliśmy w zeszłym tygodniu, Chrystus został wcześniej ubiczowany bardzo okrutnie. 39 razy rzymskie flagrum rozrywało bądź miażdżyło jego ciało. Te otwarte rany, które obficie krwawiły, zostały zakryte szatą. A jednak, jak dobrze wiemy, kiedy na krwawiące miejsce nałożymy szatę, to bardzo często ta szata zasycha na tym miejscu. I kiedy z Chrystusa odarto szaty, kiedy ten przyszedł na miejsce swojego ukrzyżowania, to także w tym momencie na nowo te wszystkie rany zostały otwarte. Na nowo zaczął obficie z tych ran krwawić. Dlatego też dobrze jest spojrzeć na tę stację także w ten sposób troszkę bardziej fizyczny, żeby zobaczyć, że to cierpienie, którego doświadcza Chrystus, jest cierpieniem w wielu aspektach. Bo cierpienie Chrystusa to cierpienie fizyczne, ale także cierpienie duchowe, też cierpienie psychiki. I te wszystkie elementy Droga Krzyżowa w sobie zawiera. Także w naszym Kościele są one przedstawione, choć w sposób ułagodzony, a jednak kierują naszą uwagę, kiedy to piękne nabożeństwo Drogi Krzyżowej odprawiamy, przeżywamy właśnie na poszczególne elementy. Kiedy spotkania, odrzucenia, rękoczyny zadają naszemu Zbawicielowi cierpienie. I mówimy o tym, moi drodzy, w tych rozważaniach pasyjnych, żebyśmy zwrócili uwagę Po raz kolejny na to, co Chrystus przyjmuje dobrowolnie dla naszego zbawienia. Ta droga krzyżowa, która rozpoczyna się właśnie sądem. Sądem, na którym Chrystus się nie broni, a później, kiedy bierze krzyż swój, by zanieść go na miejsce ukrzyżowania, pokazuje nam w pewien sposób także nasze życie i towarzyszenie Chrystusa naszemu życiu. Bo przecież śmiało życie nasze moglibyśmy przyrównać do drogi krzyżowej, bo są na nim i miejsca niesłusznych oskarżeń, i różnego rodzaju spotkania z bliskimi, znajomymi, ale także niekiedy spotkania z przymusu. Jest także wiele upadków w naszym życiu, na różnych płaszczyznach, kiedy ta nasza codzienność zdaje się coraz bardziej przybijać nas do ziemi, a jednak powstajemy i jest w końcu ten moment wypełnienia woli Bożej. Ale ten moment zostawmy sobie na rozważania następne. Natomiast droga krzyżowa jest dla nas właśnie takim odniesieniem, że Chrystus Pan te wszystkie momenty także zna, że ich doświadczył, że w związku z tym to wyrażenie, które pojawiło się już przy świętach Bożego Narodzenia, że jest Emmanuelem, to znaczy Bogiem bliskim, nie jest wyrażeniem nad wyrost i nie jest tylko takim powiedzeniem, ale jest rzeczywistością, bo jest Bogiem bliskim nam w każdym momencie życia. Także, a może szczególnie właśnie w momencie cierpienia, w momencie, który wymaga od nas odniesienia głębszego i dalszego. I więc te rozważania pomogą nam dostrzec Bożą miłość w tym, czego doświadczył nasz Zbawiciel, w tym, co sam podejmuje dobrowolnie z tęsknoty za człowiekiem, z wielkiej miłości i wielkiego pragnienia, aby człowieka zbawić, aby go wydźwignąć z grzechu i wprowadzić do życia Bożego. I niech będzie dla nas także tym impulsem, abyśmy w naszej codzienności w tym tygodniu, ale nie tylko, starali się odpowiedzieć na tę miłość i żyć rzeczywiście w bliskości Chrystusa, która nieraz może być także bliskością cierpienia. Amen.